Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Ten wieczór nie był przypadkiem. Ta uczta, ten taniec i ta prośba. Każdy przecież początek to tylko ciąg dalszy, a księga zdarzeń zawsze otwarta w połowie. Słowa pani Wisławy Szymborskiej tak jakoś pasują mi do historii Jana Chrzciciela. Jego narodzenie to ciąg dalszy historii, którą Bóg rozpoczął, wołając kiedyś do Abrahama, Mojżesza, Eliasza. Wołanie Jana było zapisywaniem kolejnych kart codziennego ratowania przez Boga człowieka z ciemności. I nawet wtedy, kiedy i w jego życiu nadeszły chwile ciemności, to i one zapisywały słowo po słowie, linijka po linijce, księgę zdarzeń, księgę życia.